Podświadomość niesie informacje o wszystkim, co jest tutaj. 95% waszych działań to jest podświadomość, nawet jak kupujecie samochód, to mimo wszelkich rozumowych analiz przebiegu i kto to jest ten sprzedający, tak naprawdę kupujecie ten samochód tylko i wyłącznie dlatego, że podświadomie go pragnęliście z powodu reklamy 10 lat temu lub jakiegoś romantycznego filmu. Więc mało, mało jest tych decyzji takich typowo z rozumu, z logiki, z tego umysłu świadomego. Większość to jest podświadomość, ona nami rządzi. I hipnoza otwiera nam tą drogę do podświadomości, która zawiera informacje nie tylko o tym, co tutaj, ale również z pola rodowego, czyli to, co się działo naszym przodkom. Możemy nic nie wiedzieć, ale my tak naprawdę to wiemy. Można też to postrzegać w tych kategoriach, że niesiemy też genetycznie zapisy informacyjne o naszych przodkach, ale to też jest zapisem energetycznym w naszym polu, więc to wiemy. Podświadomość nie jest umiejscowiona w mózgu, tylko jest przestrzenią informacyjną wokół nas, tym naszym aspektem naszego istnienia i tożsamości.